Biedny Jurek Brzęczek będzie żonie jęczeć.
Tymczasem w szatni przed meczem Austria-Polska. Guten Tag, panowie, to znaczy dzień dobry. No, Robert, widzę, że czegoś się nauczyłeś u Niemców. Przejdźmy do taktyki. Sacre bleu.
Wypłata, kupię se Fiata, A C Milan.
O, przepraszam, trenerze, to mój. No kurwa, nie ta plansza. Ym, mam grać bardziej defensywnie czy ofensywnie? Cały czas do przodu. Mam grać wysokim czy niskim pressingiem? Cały czas do przodu. Yy, rozgrywać do skrzydeł czy do lewego? Cały czas do przodu. Mam się rozgrzewać? Ech, ty to nawet nie wejdziesz. Jak będziemy przegrywać, wprowadzę Jędrzejczyka. dwadzieścia cztery godziny przed meczem. Wujek, mogę dzisiaj zagrać? No Kubuś, co ty? Bez ciebie nie idę.